5, 6, 7, 8, 9, 10. Gotowa czy nie? Szukam!
Przepraszam. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Nie chciałbym być zbyt natrętny, ale czy nie jesteś córką Ewy?
Mam na imię Łucja.
A czy jesteś dziewczynką?
Ależ oczywiście, jestem dziewczynką.
Czy chciałabyś przyjść do mnie na kolację?
No nie wiem, już powinnam chyba wracać.
Ale to zajmie tylko chwilkę.
No dobrze. Jak tu ładnie.
Tak, bardzo ładnie. Czy chciałabyś się napić herbatki?
Z chęcią. Co się stało?
Jestem złym faunem, porywam dzieci.
Jak to?
Biała czarownica mnie do tego zmusiła.
Ale jak?
Musimy uciekać, odprowadzę cię do drzewa, ale później musisz pójść sama.
No dobrze.
Koniec.
Do zobaczenia, panie Tumnusie.
Do zobaczenia.
Wróciłam, martwiliście się o mnie?
Ale przecież nie było cię tylko 3 minuty. Jakbyś chciała, żebyśmy się o ciebie martwili, musiałabyś tam zostać trochę dłużej.
Ale ja tam byłam gdzieś 3 godziny. Byłam w Narni, spotkałam przemiłego fauna.
Co? Kiedy?
Teraz!
Co? Nie. Lepiej chodź się ogarnij i chodź na kolację.
Dobra, ale możesz tam, gdzie stoi. Antoni, ojczyzny obroni Antoni, wzywa do broni.
Jak tu ładnie.
Tak, bardzo.
Faunem porywam dzieci.
Jak to?
Tak to! Bardzo ładnie. Porywam dzieci.
No i... Psio, Szymon! No nie, no proszę, nie, ja nie porobię.
Herbatka się skończyła, Dawid! Ratuj! Co teraz mam powiedzieć?
Ale jak?
Dobra, ale jak?
Dobra.
Z chęcią.
Ojczyzny obroni. No ja mam.
Ja mam.
Idźmy.
No Jezus, panie!
No nie, proszę, no.
Jak ja mam udawać, że ziewam?